Nowa kuchenna aktualizacja właśnie dotarła do The Sims 4. Jest to wielkie ułatwienie dla wszystkich simów, którzy lubią gotować, piec, smażyć, po prostu przyrządzać różne pyszności w kuchni. No właśnie, nie tylko w kuchni. I to jest jedna z kolejnych niespodzianek. A czy chcielibyście, żeby dzieciaki też mogły same przyrządzać słodkie przysmaki? Jeśli tak, to oglądajcie uważnie cały ten przegląd nowości z najnowszej aktualizacji do The Sims 4. Siadamy wygodnie i zaczynamy. Hejka, tu simartur. Jeśli nadal podoba się wam to, co robię i chcecie oglądać dalej, to proszę was o łapkę w górę i skomentowanie tego filmu. Jest was naprawdę dużo i chciałbym z wami zostać na bardzo długo. Dajcie mi znać, co chcielibyście u mnie oglądać, żebym mógł tworzyć dokładnie to, co najbardziej wam odpowiada. A jeśli macie jakieś pytania do mnie, to także piszcie śmiało. Na pewno odpiszę. W związku z premierą nowych akcesoriów Domowy Kucharz została wydana aktualizacja gry podstawowej, która umożliwia poprawne działanie tego pakietu, no ale również ułatwia nam grę bez tego dodatku. Najważniejszą chyba nowością jest podział przepisów kucharskich według kategorii. Już teraz, gdy chcemy coś ugotować, to klikamy na przykład na lodówkę czy kuchenkę i pojawia nam się okno wyboru potrawy. Tylko teraz jest znacznie łatwiej wyszukać konkretną potrawę spośród setek przepisów. Mamy 6 kategorii. Wszystko, wegetariańskie, bez laktozy, mięso, owoce morza oraz słodycze. Oznacza to, że jeżeli szukamy przepisu na pyszny torcik urodzinowy, to na pewno szybko go znajdziemy w kategorii słodycze. Bardzo się cieszę, że to wprowadzono, bo to giga ułatwienia. Nie będziemy już spędzali tak dużo czasu na wyszukiwaniu linijka po linijce każdego przepisu. A wam podoba się ta opcja? Będąc w temacie słodkości, przypomnijmy sobie tą wielką maszynę do wytwarzania babeczek z podstawy. Prawdziwa machina dla wielkiego cukiernika. Ale czy na pewno jest dobrą opcją dla zwykłych, pracujących w biurze simów? No jest to raczej mało poręczne rozwiązanie. Tym bardziej jak nie mamy zbyt dużego metrażu. Na szczęście ten problem się już skończył. Owszem, nadal będzie działała ta wielka fabryka babeczek, ale także będą mogły być wypiekane w każdym zwykłym piekarniku. To też jest super opcja. Praktycznie wszystkie potrawy możemy przyrządzać za pomocą kuchenki lub piekarnika, no poza kilkoma, do których były potrzebne specjalne urządzenia, ale nie w tak wielkim rozmiarze. Dlatego bardzo mnie ucieszyła informacja o możliwości wytwarzania tych wypieków w zwykłym piekarniku. A pamiętacie akcesoria kuchnia na wypasie? Razem z nimi dochodzi maszynka do lodów, która robi różne smakowitości idealne na upalne dni. Niestety do tej pory mogli z niej korzystać tylko dorośli. Ale z tą aktualizacją, jeśli posiadacie ten pakiet, to również dzieci będą mogły używać tej maszynki do lodów słodyczek. No bo w sumie dlaczego nie? Wlewasz zimne mleko, wyjmujesz zimne lody. Zero niebezpieczeństwa. Włączasz, wyłączasz. Dobrze, że o tym pomyślano. Myślę, że mały kucharz będzie mógł bardziej się zainspirować tworzeniem potraw. Dużą według mnie zmianą jest także możliwość chowania do wyposażenia Sima różnych mniejszych urządzeń kuchennych. Dzięki temu będziemy mogli z nimi podróżować i może korzystać gdzieś na straganie, podgrzewając wcześniej wytworzone produkty na sprzedaż. Super!
A tymi urządzeniami są m.in. mikrofalówki, maszynka do popcornu, tace do napojów, wspomniana wcześniej maszynka do lodów, fontanny z napojami oraz małe piekarniki na blat. To jest genialne ułatwienie sprzedaży swoich towarów. Muszę coś ciekawego z tym zorganizować. System umiejętności kucharskich będzie teraz lepiej przekładał się na jakość wytwarzanych potraw. Co to znaczy? Myślę, że dobrym pomysłem byłoby, żebyśmy już teraz zaczęli ćwiczyć swoje umiejętności kucharskie, bo coś czuję, że nie będzie teraz tak łatwo przygotować dobrej jakości potrawy. Oczywiście naprawa kolejnych błędów, tym razem tylko 16, ale zwrócę tu uwagę na jeden, który bardzo irytował wielu posiadaczy dodatku The Sims 4 Rancho. Od teraz rancherscy robotnicy będą zatrudniani aż do momentu ich odwołania. Niestety wielu graczy miało z tym problem i z każdym nowym dniem okazywało się, że robotnik nie jest zatrudniony i trzeba było go zatrudniać każdego dnia na nowo. Mega irytujące. Jak dobrze, że to się zmieniło, przynajmniej miejmy taką nadzieję. A jak wam się podobają te nowości? Z czego najbardziej jesteście zadowoleni? Piszcie mi w komentarzu i dajcie mi łapkę w górę, jeżeli podobał się wam ten film. Zapraszam do poprzednich filmów, które tworzę specjalnie dla was. A teraz trzymajcie się i do następnego.